Dzień dobry Państwu, Anna Wojciechowska. Dzisiaj wydanie specjalne, ponieważ mamy specjalnego gościa, pana wojewodę, doktora habilitowanego Przemysława Czarnka. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu. Dzień dobry.
Rozumiem, że dołączył pan do rządowej drużyny.
No tak to zostało powiedziane przez panią premier w trakcie uroczystości, podczas której dostaliśmy nominację na urząd wojewoda.
Dokładnie tydzień temu, 8 grudnia.
Dokładnie tydzień temu. Dokładnie, szybko leci.
Dopiero tydzień.
No ale to tak jakby wczoraj, bo to jednak jak się wchodzi do urzędu i obejmuje się takie obowiązki, to czas bardzo szybko mija i nie wiadomo, kiedy mijają te godziny i dni. No i to chyba dobrze.
Czy nominacja była dla pana zaskoczeniem? Bo przecież pan aż tak bardzo nie brylował na salonach politycznych.
W ogóle nie brylowałem, bo nie chodzi o brylowanie w polityce, tylko chodzi o robotę. Zrobić robiłem, natomiast brylować nie brylowałem. Zaskoczeniem było o tyle, że jednak ta lista kandydatów na urząd wojewody stworzona przez struktury lubelskie Prawa i Sprawiedliwości była mocna.
Przypomnijmy, kto był z kandydatów?
Był, z tego co pisała prasa, bo ja w tym nie uczestniczyłem, to był pan Robert Gmitruszuk, dyrektor biura senatora Grzegorza Biereckiego i pan burmistrz Tomaszowa Lubelskiego Wojciech Żukowski, były wojewoda. Więc w tym gronie wydawało się, że te moje akcje są najmniej warte, no ale jak coś tam zdecydowało takiego, że ja zostałem tym wojewodą.
Zawodowo zajmuje się pan
Jestem prawnikiem. Prawnikiem i pracownikiem naukowo-dydaktycznym Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Na Wydziale Prawa, w Katedrze Prawa Konstytucyjnego jestem adiunktem. No a poza tym łączyłem to na tyle, na ile można przy pracy naukowo-dydaktycznej, bez straty dla pracy naukowo-dydaktycznej, łączyłem to z praktyką, współpracując z kancelarią adwokacką Ignacego Chwesiuka.
i współpracował również pan z samorządami w terenie w województwie lubelskim.
Bo tak, bowiem pan mecenas Ignacy Chwesiuk prowadzi obsługę prawną podmiotów gospodarczych i jednostek samorządu terytorialnego. No i w tych podmiotach gospodarczych i w tych jednostkach samorządu terytorialnego ja prowadziłem obsługę prawną.
Problemy samorządowców nie są panu chyba obce, prawda?
No nie, bo to jest kwestia właśnie tych częstych wizyt na miejscu w urzędach gmin i miast i rozwiązywania tych najważniejszych problemów samorządowców, bo przecież prawnik nie jest od tego, żeby robić rzeczy podstawowe, bo to są łatwe i wszyscy zrobią. Prawnik jest od tego, żeby rozwiązywać te rzeczy, które są rzeczywiście problematyczne. No i to przez te 5 lat Przez te 5 lat wiele rzeczy przez te moje ręce przeszło, stąd i problematyka nie tylko kwestii nie tylko samorządowców, ale problem w ogóle mieszkańców Lubelszczyzny nie był mi obcy.
Czy będzie pan się kierował w swojej pracy, działalności dewizą praca i pokora?
W życiu w ogóle trzeba się tym kierować, tak? Nie tylko w pracy, bo praca po pierwsze praca, ponieważ praca powoduje no, pełne korzystanie z godności, prawda? I daje tą godność, daje utrzymanie, daje godne życie, a po drugie pokora, bo praca oprócz tego, że jest czymś, co człowieka ubogaca, to jest również jednocześnie pewnym no, darem, tak? Czy pewną wartością, którą trzeba szanować. W związku z powyższym trzeba być pokornym również wobec tego, co się robi i wobec tych, z którymi się pracuje.
Pani Beata Szydło powiedziała, nie tylko słuchanie programu rządu, ale też słuchanie obywateli, rozmawianie z nimi i służenie im. Ja tylko zacytowałam fragment wypowiedzi podczas nominacji.
Bo to jest, można powiedzieć, w jednym zdaniu charakterystyka urzędu wojewody i roli wojewody. Wojewoda z jednej strony jest reprezentantem rządu w terenie i jego ustawowe zadanie podstawowe to jest realizacja celów polityki rządu z uwzględnieniem rzeczywistości konkretnego województwa,
Nie może pan kreować sam.
ale nie mogę jej kreować sam. Z drugiej strony, jako reprezentant rządu w terenie, ja to nazwałem uchem rządu i to się gdzieś tam przebiło w prasie, jedni to krytykowali, drudzy nie.
Uchem rządu w terenie.
No ale to tak jest. Ucho rządu, ale w sensie pozytywnym. Ucho rządu w terenie, bowiem rząd musi wiedzieć, jakie są problemy społeczne, jakie są problemy ludzi w poszczególnych regionach, po to, żeby móc je rozwiązywać.
Czy pozostawi pan swoją dotychczasową działalność w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, czy jakoś pan zamierza połączyć jedno z drugim?
Zamierzam połączyć jedno z drugim, oczywiście zastrzegając, że gdyby to było niemożliwe, to będę musiał zrezygnować z pracy, wziąć urlop bezpłatny za zgodą księdza rektora. Natomiast jestem po rozmowach zarówno z księdzem rektorem Antonim Dębińskim, jak i z księdzem dziekanem Piotrem Staniszem, jak i z moim bezpośrednim szefem, panem profesorem Dudkiem Dariuszem, oraz jestem po rozmowach także z panem ministrem spraw wewnętrznych i administracji Mariuszem Błaszczakiem i ze wszystkich stron otrzymałem zgodę na to, żeby kontynuować zatrudnienie w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. To była moja serdeczna prośba, dlatego że wojewodą się bywa, natomiast naukowcem się pozostaje.
Tak jak wszystkie stanowiska kierownicze.
Skoro już, tak jak wszystkie stanowiska, no bo tak, i stanowiska takie polityczne, To jest moja podstawowa działka życiowa, to znaczy praca naukowo-dydaktyczna. Oczywiście przysługuje mi możliwość skorzystania z urlopu bezpłatnego, natomiast każda przerwa w pracy naukowo-dydaktycznej powoduje pewną stratę i pewne cofnięcie się, czy cofanie się w tej pracy naukowo-dydaktycznej, czego nie chciałem. A ponieważ mamy koniec semestru, a w kolejnym semestrze to obciążenie zajęciami jest mniejsze, więc myślę, że nie będzie tu żadnego problemu, żeby to kontynuować i dzięki tej zgodzie wszystkich, od których to zależało, będę mógł to robić.
I to na pewno też sprocentuje i będzie 100% frekwencja na zajęciach pana.
No tego nie wiem, bo <laughs> nie chodzi nigdy o to, żeby była 100% frekwencja, tylko chodzi o to, żeby studenci byli zadowoleni i jak najwięcej wynieśli z tych zajęć. I to staram się robić i jak wynika z ankiet, które studenci wypełniają w związku z oceną czasową, okresową pracowników naukowo-dydaktycznych, no wychodzi to całkiem nieźle. A myślę, że teraz dodatkowo jeszcze ta praktyka na Urzędzie Wojewody Lubelskiego i z kolei problemy, które tu będę rozwiązywał, to będzie dodatkowa jakaś jeszcze okoliczność, czy dodatkowa wiedza, którą będę mógł studentom przekazywać. Być może powstaną prace w ramach seminariów magisterskich, które prowadzę, dotyczące właśnie pracy wojewody na konkretnych przykładach, bo to można później wykorzystać rzeczywiście w pracy z studentami.
Czy już sobie pan schierarchizował priorytetowe działania? Od najważniejszych do najmniej istotnych, od czego pan zacznie? Może już pan zaczął?
Nie ma najmniejszej wątpliwości, że priorytetem działania wojewody lubelskiego jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo ludzi i bezpieczeństwo mienia. W związku z tym zamierzam w najbliższym czasie, być może już na początku przyszłego tygodnia, odwiedzić miejsca, w których powódź wyrządziła najwięcej strat, po to, żeby dokładnie zdiagnozować problem wałów przeciwpowodziowych. Jestem oczywiście już po rozmowach z dyrektorami wydziałów poszczególnych, w tym z dyrektorem środowiska i rolnictwa oraz dyrektorem Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego. No i mam świadomość tego, że pracy przy wałach jest jeszcze sporo, a pogoda jest taka, że w każdej chwili możemy się spodziewać kataklizmów z tej strony. Ja nie mogę dopuścić do tego, żeby ludzie, którzy przeżyli gehennę całkiem niedawno i jeszcze z niej nie wyszli, z tej traumy, którą przeżywali, żeby ponownie byli na tym narażeni, więc prace w tym zakresie, przynajmniej ze strony wojewody lubelskiego, ruszają od razu. I sprawę tę zgłaszałem już ministrowi spraw wewnętrznych i administracji, bo jak wynika z moich informacji, bez jeszcze wizytowania tych miejsc mamy do absolutnej rekonstrukcji 8 km wałów przeciwpowodziowych i to w miejscach newralgicznych, gdzie te wały rzeczywiście były zdewastowane przy ostatnich powodziach, gdzie woda wyrządziła najwięcej szkód, więc tu trzeba rzucić wszystkie siły. No problem polega na tym, że nie ma w tym momencie środków na te wały i trzeba będzie te środki znaleźć. Stąd dlatego zgłaszałem to ministrowi spraw wewnętrznych i administracji, bo skończyły się środki z PROW-u, a ostatnio przy tych kilku kilometrach, które zostały już wykonane, korzystano ze środków rezerwy celowej nr 4 ministra administracji i cyfryzacji. No to jest ta rzecz, którą trzeba się koniecznie zająć. Dzisiaj spotykałem się z kolei z administracją zespoloną. Od służb weterynaryjnych uzyskałem informację, że istnieje pilna potrzeba zajęcia się problemem ASF, ponieważ ta choroba rozprzestrzenia się w bardzo szybkim tempie poza naszą wschodnią granicą, na Białorusi, na Ukrainie. Dochodzi bardzo blisko już naszych granic. No mamy tą naturalną barierę, jaką jest Bug i on nas chroni. Natomiast no, siłą rzeczy bliskość Ukrainy i Białorusi powoduje, że jesteśmy i tutaj zagrożeni. To nie jest oczywiście powód do alarmu w tym momencie jakiegoś i paniki dla rolników, ale to jest powód do tego, że temu problemowi się przyjrzał i to bardzo konkretnie. I w najbliższym czasie będziemy mieli długą rozmowę z służbami weterynaryjnymi, jak zaradzić temu, żeby to się do nas nie przedostało. Stałym problemem i znanym mi już nie tyle z kontaktów i rozmów z dyrektorami i z administracją zespoloną, ale z wcześniejszych obserwacji i doświadczeń, no i z pracy z samorządami, jest kwestia przedsiębiorczości połączona z tą kwestią sprawa infrastruktury drogowej, kolejowej, o której też już jako ucho rządu donosiłem <laughs> ministrowi spraw wewnętrznych i administracji oraz jego zastępcy. No bo to jest kwestia pilna, kwestia kolei, kwestia dróg, których nie mamy, jest do absolutnego nadrobienia, bo tu zostaliśmy zostawieni przez tamtą władzę. Są też inne sprawy. Dziś od komendanta głównego policji dowiedziałem się o wielu wakatach na stanowiskach w policji, wynikających z faktu, że mamy stosunkowo mniejszą przestępczość niż w innych regionach, no ale ta stosunkowo mniejsza przestępczość niż w innych regionach nie wynika tylko z tego, że u nas są lepsi ludzie, bo może tak jest. Natomiast wynika z faktu również na pewno, że z tego, że policja dobrze wykonuje swoją pracę. No ale wyciąganie wniosków takich oto przez rządzących, poprzedniej ekipy rządzącej, że oto, ponieważ jest mniejsza przestępczość, bo policja zrobiła porządek, to teraz zabierzemy im etaty, no to jest z kolei otwieranie drogi dla przestępczości. Tak być nie może, bo przecież nie o to chodzi, żeby policjant gonił złodzieja, tylko chodzi o to, żeby złodziei nie było, bo jest policjant, prawda? Czyli prewencja jest tutaj najważniejsza, a nie reagowanie później na kryzys, który następuje. No to są problemy takie, jako przykłady rzucam tutaj w odpowiedzi na pani pytanie, które się pojawiają. Jest ich zdecydowanie więcej, ale no to po kolei będziemy do nich podchodzić. I
A co ze szkolnictwem wyższym?
ze szkolnictwem wyższym jest problem w całym kraju, to nie ma co do tego wątpliwości. W tej chwili na uczelniach doszedł do uczelni ten niż demograficzny, to z jednej strony, a z drugiej strony no mamy bardzo dużą liczbę tych uczelni wyższych.
I w związku z tym jest silna konkurencja pomiędzy uczelniami o studenta, co z jednej strony jest dobre dla studenta, myślę, że z drugiej strony troszkę gorsze dla poziomu nauczania, no bo wtedy, kiedy student staje się poniekąd klientem, no to nie musi się najdelikatniej rzecz biorąc przekładać na poziom nauczania, to z jednej strony. Z drugiej strony w sytuacji, kiedy był wyż na uczelniach i tych studentów było dużo, zatrudniona została kadra dodatkowa na uczelniach i teraz ta kadra pozostaje bez pracy. No to są problemy, z którymi trzeba będzie się zetknąć, ale to nie jest już bezpośrednia kompetencja wojewody. Niemniej jednak wojewoda lubelski zamierza od nowego roku powołać 3 rady społeczne, formalne, nieformalne, zobaczymy, jak to będzie uregulowane. W każdym razie 3 rady, które będą, z których jedna będzie się zajmowała właśnie problematyką szkolnictwa wyższego na całej Lubelszczyźnie, bo oprócz tego, że mamy fantastyczne uniwersytety i uczelnie techniczne oraz medyczną i rolniczą, przyrodniczą w Lublinie, to mamy również dużo szkół prywatnych wyższych, gdzie również pracują dobrzy naukowcy, gdzie również pracują Tak, ale to nie do końca.
To oni są zapożyczani z uczelni państwowych.
Po części tak jest, ale w wielu przypadkach są to ludzie, którzy są tylko zatrudnieni na tych uczelniach prywatnych, no a oni teraz przeżywają kryzys, nie ma co do tego wątpliwości. No i chciałbym, żeby ta Rada Społeczna, w skład której będą wchodzić przedstawiciele wszystkich tych uczelni, wskazała na program działania, bo to są ludzie, którzy najlepiej wiedzą, w czym jest problem i w jaki sposób można go rozwiązać. Wskazała kierunki działania, które ja będę mógł rządowi przekazać. Druga z takich rad będzie się zajmowała ochroną zdrowia. A to również dlatego, że po pierwsze w ochronie zdrowia jest oczywiście cały czas źle i tutaj nie ma w ogóle absolutnie żadnych sukcesów i powodów do jakiejkolwiek radości, bo wszyscy to widzimy na co dzień, zwłaszcza jeśli chodzi o kolejki do specjalistów. No ale również dlatego, że zapowiada minister Konstanty Radziwiłł zmianę w sposobie finansowania służby zdrowia, to znaczy likwidację Narodowego Funduszu Zdrowia i przekazanie zarządzania tymi funduszami zdrowotnymi wojewodom. No i to by było już potężne zadanie dla wojewody, do którego ewentualnie musi być przygotowany. Stąd ta rada, którą będę chciał, żeby wskazywała również sposoby dobrego dzielenia środków pomiędzy podmiotami ochrony zdrowia na wypadek, gdyby to wojewoda musiał zarządzać tymi środkami, ale na razie najważniejszym jej zadaniem będzie wskazywanie znów rozwiązań w służbie zdrowia, które spowodują realną pomoc pacjentom, a nie jakieś tam reformy, które są dla samych reform. No i trzecia rada, najważniejsza, Rada Społeczna do spraw rozwoju przedsiębiorczości. Tutaj Będę chciał również powołać pełnomocnika w tym zakresie, tak jak i w zakresie nauki i szkolnictwa wyższego, pełnomocnika, ale również będę chciał, żeby w skład tej rady wchodzili przedsiębiorcy z różnych profesji, bez względu na ich upodobania polityczne, bo nie o to chodzi, żeby tutaj byli przedsiębiorcy z prawej strony sceny politycznej, czy mający upodobania prawicowe, czy światopogląd prawicowy. Chodzi o to, żeby to byli przedsiębiorcy, którzy rzeczywiście mają znaczenie dla Lubelszczyzny i wiedzą, dokładnie wiedzą, z jakimi problemami się borykają. Ja nie chcę, żeby ta rada, zwłaszcza Rada do Spraw Przedsiębiorczości, skupiała się tylko na tym, że się spotkamy, pogadamy i poradzimy sobie, jakie są problemy. Bo jakie są problemy, to mniej więcej wiem. Oczywiście trzeba je dobrze zdiagnozować i stąd pierwsze zadanie takiej rady, ale drugie zadanie to już będzie zadanie przy pomocy prawników. A żeby z tych problemów, tak jak to zaczęliśmy robić troszeczkę w Katowicach podczas Forum Wolności i Rozwoju niedawnego, 2 miesiące temu, żeby z tych problemów stworzyć konkretne rozwiązania prawne, znaczy konkretne projekty ustaw zmieniających te ustawy dzisiaj funkcjonujące, czyli ustawę o swobodzie działalności gospodarczej, ustawy podatkowe, czy ustawy powiedzmy z zakresu polityki społecznej, czy ubezpieczeń społecznych. To są te obszary, w których pracodawcy i przedsiębiorcy napotykają na największe trudności. To są te obszary, które hamują rozwój przedsiębiorczości, które powodują, że przedsiębiorca i pracodawca zamiast skupiać się na tym, jak rozwijać swój zakład pracy, żeby zwiększyć produkcję, czy zwiększyć zakres usług, a przez to zwiększyć również zatrudnienie i zwiększyć wynagrodzenia dla pracowników, musi myśleć o tym, jak rozliczyć się z ZUS-em, jak rozliczyć się z Urzędem Skarbowym i bać się cały czas, czy przypadkiem ZUS czy Urząd Skarbowy nie zmienią interpretacji w kolejnych 2 latach z mocą obowiązującą wstecz, bo tak to działa niestety. Tutaj będę chciał radzić się przedsiębiorców, jak to rozwiązać.
I to myślę, należy wielki ukłon się małym przedsiębiorcom, ponieważ ich jest ponad 99%, 5%.
<clears throat> To jest w ogóle tak, że dobra gospodarka rynkowa działa wówczas, kiedy mamy bardzo dużo małych i średnich przedsiębiorstw. Oczywiście pożądane są również duże przedsiębiorstwa, duże fabryki, ale jeżeli nawet postawilibyśmy na duże fabryki, co byłoby jakimś rzeczywiście krokiem do przodu, to to zawsze jest mimo wszystko gorsze niż rozwój małych i średnich firm, które zarabiają na siebie, ludzi, którzy sami się zatrudniają, bo to jest siła gospodarki rynkowej, a nie wielkie molochy gospodarcze. Bo jak się to kończy, to widać było na przykład w Detroit, kiedy upadła wielka korporacja samochodowa i praktycznie przestało istnieć miasto. To jest ten minus wielkich przedsiębiorstw. Ale to są problemy, które tak naprawdę w ogóle nie należą do wojewody lubelskiego, ale ja jako wojewoda lubelski chciałbym stworzyć taką przestrzeń i taką płaszczyznę do współdziałania różnych ludzi, różnych środowisk po to, żeby realnie diagnozować problemy, proponować konkretne rozwiązania prawne i przekazywać je do rządu po to, żeby ten w miarę możliwości mógł to przekazywać z kolei do parlamentu i żeby zmieniało się prawo w tym zakresie.
I różnych środowisk.
Tu jest bardzo duża rola również dla współpracy z samorządami. Mam deklarację ze strony samorządowców o pełnej współpracy. Ja też deklaruję, już nieraz to robiłem i powtarzam to również tutaj, pełną współpracę z samorządami różnych szczebli.
Niezależnie od barw politycznych.
Niezależnie od barw politycznych, bo barwy polityczne oczywiście mają jakieś tam swoje znaczenie, ale nie powodują tego, że nie mamy jakiegoś wspólnego celu, a tym celem jest Lubelszczyzna i jej mieszkańcy, czyli dobro Lubelszczyzny i dobro jej mieszkańców. I tutaj nie ma miejsca na to, żeby wojewoda obrażał się na marszałka województwa, bo jest z innej partii politycznej, czy na jednego burmistrza, czy starostę, bo jest z innej partii politycznej. Podobnie jak nie ma miejsca na to, żeby burmistrz, czy starosta, czy marszałek województwa obrażał się na wojewodę. No ale do tego trzeba też pewnego ludzkiego podejścia. Ja je deklaruję i jestem przekonany, że takie będzie z innej strony. Meander, filozof grecki, powiedział kiedyś, jaki piękny jest człowiek, pod warunkiem, że jest człowiekiem. Jak takie człowieczeństwo będziemy zachowywać również w relacjach bez względu na barwy polityczne, to ta współpraca na pewno się będzie rozwijała dobrze i przyniesie rezultaty.
Z Pana wypowiedzi wynika, że będzie Pan się kierował dewizą praca i pokora.
Tak jak to zapowiedziałem wcześniej.
I tak jak rozpoczęliśmy rozmowę, tak zakończymy. Dziękuję bardzo za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Do widzenia.